Cześć, witamy w nowym materiale. Pojawia się nowość w naszym domu, ponieważ Marcin <laughs> się uparł. Tak go na wsi wkurzają muchy i komary, że stwierdził, że nie będzie...
A ciebie nie?
Nie, nie, nie. Że nie będzie latał z łapką, y, ich ubijał. Pixel też lata i próbuje je złapać, więc stwierdziliśmy tak, że e, zamówimy moskitiery zewnętrzne.
To jest mój kompan.
Zdecydowaliśmy się...
A poczekaj, to ja, to ja, ja, wam, ja wam pokażę. <clears throat> Tu jest moja specjalna łapka. I ja robię, ja robię tak, a on biegnie i ją je.
A Pixel jak ją widzi? Nie mów tego.
<laughs>
<laughs> Tak, właśnie tak jest. Pixel pomaga i zżera te zdechłe muchy. E, więc zdecydowaliśmy się na moskitiery zewnętrzne i panowie właśnie przyjechali do nas e, montować. E, mamy ładną pogodę, przed chwilą padało, na szczęście wyszło słońce, więc mogą śmiało...
Piękne, piękne żelazko w tle.
E, tak, nie zwracajcie uwagi, lecimy na wycieczkę, muszę wszystko wyprasować. E, więc panowie przyszli, będą teraz nam e, montować te e, moskitiery. I co? Pewnie więcej o jakichś tam technicznych różnych rzeczach to powie Wam Marcin, ale ja Wam powiem, na jakie się zdecydowaliśmy. Na tym oknie, przez które wychodzimy metrowym i na tym tutaj tarasowym trochę mniejszym. One są najczęściej otwierane przez nas, najczęściej przez nie wychodzimy, więc tutaj zdecydowaliśmy się na moskitiery, które są przesuwne, czyli będzie można je przesuwać i śmiało sobie na zewnątrz wychodzić. Zastanawialiśmy się, czy zrobić to tylko na jednym oknie, czy na drugim, bo one dosyć, e, dosyć troszeczkę kosztowały, ale stwierdziliśmy, że w sumie korzystamy z obu. Mm, no, więc zdecydowaliśmy się, że tutaj oba będą e, rozsuwane. E, W kuchni będzie stała moskitiera, tak samo stała będzie moskitiera w sypialni i z tyłu w tym małym pokoju.
To już przejdziemy sobie później, jak już będą zamontowane.
Tak. Potem jak już zamontowane, to zobaczycie, więc tam zdecydowaliśmy się na stałe. Te stałe moskitiery są dużo tańsze. Teraz rano jeszcze rozmawialiśmy z Marcinem, że mogliśmy się zdecydować na łazienkę, bo tam też uchylamy okno. Ale wydaje mi się, że głównie przez sypialnię wlatują, jak są w łazience te muchy.
<laughs> Pixel.
Więc zobaczymy. Najwyżej ewentualnie później sobie domówimy. No, co, czarne, nie? Wzięliśmy.
Tak. No ta cała specyfika to za chwilę.
Tak, czarne, bo takie jak okna, więc wszystko będzie zamontowane na zewnątrz, to Wam całą specyfikę będziemy opowiadać.
Też jest utrudniona sprawa, bo żaluzje fasadowe.
Aha, jest problem wtedy większy, jak są?
No tam nie można wszystkiego zrobić po prostu.
Okej.
Ale się da, wszystko się da.
Tak, y, mamy w sumie namiar od znajomych, byliśmy y, u nich, y, pozdrawiamy Kasię i Michała, widzieliśmy, jak te moskitiery działają, jakie one są, więc otrzymaliśmy kontakt i właśnie zdecydowaliśmy się, żeby takie moskitiery zamontować, także jakaś tam nowość. Wcześniej już długo myśleliśmy, już w zeszłym roku chyba wspominaliśmy, nie? Że myślimy, żeby je kupić i zamontować.
Mhm.
No jest to troszeczkę wydatek, e, no, ale jest, mamy wieś, więc te owady nas troszeczkę denerwują, przychodzi lato, jest coraz <laughs> cieplej, tak.
No tych much jest dużo.
Najgorsze są te wielkie, wiecie co, one tak hałasują, latają, obijają się.
E, no, więc mamy nadzieję, że będzie nam po prostu wygodniej, bardziej komfortowo w te takie letnie, wiosenne dni przy tych otwartych oknach sobie siedzieć.
Zapytam, może coś y, będziemy mogli nagrać, to nagramy wam jakąś przebitkę i tak, i żeby też nie przeszkadzać i widzimy się wtedy po.
Jak montują. No, dobra, to co? W dalszej części. W pierwszej części materiału pokazywaliśmy, jak przyjechali do nas panowie i montowali moskitiery. Teraz miesiąc później trochę nam zeszło. Też chcieliśmy nagrać trochę później ten materiał, żeby już z tymi moskitierami sobie pomieszkać, zobaczyć, jak one działają, jak to wygląda i żeby Wam po prostu przedstawić już z takiego praktycznego punktu widzenia, jak one nam się u nas sprawdzają. Jeszcze tak kilka słów. Yy, dziękujemy bardzo za bardzo, za bardzo miłe słowa, za gratulacje, bo wrzuciliśmy post i na Instagrama, i na YouTube'a o tym, że otwiera nam się nowy rozdział w życiu, brzuszek rośnie, także bliżej niż dalej. Dziękujemy Wam bardzo za gratulacje, za wszystkie miłe słowa. Jesteśmy naprawdę bardzo wdzięczni, jesteśmy szczęśliwi. Pewnie będziemy pokazywać materiały z przygotowania na przyjście dzidziusia, z tworzenia pokoju, jakąś tam wyprawkę. Dzieciaka pewnie, dzieciaczka pewnie nie będziemy <laughs> pokazywać, ale takie przygotowania na ten nowy rozdział na pewno na YouTubie się pokażą, o ile oczywiście chcecie i jesteście tym zainteresowani. Więc jeszcze raz serdecznie dziękujemy. No i teraz przechodzimy do dalszej części. Co?
<laughs> Dzieciaka.
<laughs> To co?
No nic, śmiesznie.
Tak jakoś mi się powiedziało. E, dobra, przechodzimy do dalszej części e, materiału odnośnie moskitier. Ja Wam powiem tak z mojego punktu widzenia, a potem Marcin Wam powie bardziej praktycznie, jak to się montuje. Panowie nie chcieli być e, nagrywaniu na, na YouTubie e, podczas montażu, więc Marcin Wam tak pewnie pokrótce opowie, jak ten montaż wygląda i z czego te moskitiery tak naprawdę są zrobione. E, tak, Marcin na pewno jest bardzo szczęśliwy, jak wspominałam wcześniej, muchy go dobijały, denerwowały i faktycznie odkąd moskitiery mamy zainstalowane i one są uporczywie zamykane cały czas, mm, to tych much i innych owadów w domu nie ma, jest czysto, nie latają, nie bzyczą, nie pozostawiają kup na oknach, gdziekolwiek. Także z tego, że te moskitiery sobie zainstalo- zainstalowaliśmy, naprawdę jesteśmy bardzo zadowoleni. One chodzą bardzo łatwo, bez problemu. Słuchajcie, tutaj mamy plisowane moskitiery na tych dwóch oknach w salonie. One są przesuwne, bez problemu, bardzo łatwo chodzą. Tutaj jest taki frezowany uchwyt, więc jest to bardzo wygodne z jednej i z drugiej strony. Możesz, Marcin, pokazać. E, Więc jak one są zasunięte, to po prostu robią swoją robotę, tak, możemy wyjść.
Możemy wyjść.
Jest to troszkę upierdliwe przy psie, nie powiem, że nie, bo Pixel e, po prostu się nauczył, że teraz musi poczekać, e, żeby go wypuścić, e, więc jest to troszkę upierdliwe, że on czeka, trzeba go wypuszczać, jak chce wejść, tak jak było otwarte okna, to bez problemu sobie radził z tym sam, a teraz właśnie czeka i trzeba go wypuścić, chociaż <laughs> miał jedną małą wpadkę, jak mieliśmy tutaj taką większą imprezę.
Te moskitiery były odsunięte, ponieważ były dzieci, byli znajomi.
I było dwadzieścia much.
Tak, i no właśnie chciałam do tego dążyć. I przez to, że te moskitiery były odsłonięte, to faktycznie było dużo much. Marcin zaczął na nie polować, Piksel już był zmęczony, wybiegany. Pamiętał, że te moskitiery nie były zasunięte i jak usłyszał, że Marcin te muchy ubija, a Piksel jest taki, że przy nim stoi i często niestety te muchy zjada albo próbuje z nim e, upolować, to po prostu z ogrodu wbiegł tutaj razem z tą moskitierą do salonu i myśleliśmy, że już mamy po moskitierze, pieniądze poszły się i że moskitiera nam się zepsuła, ale na szczęście nie, włożyliśmy ją z powrotem i nic tak właściwie się z nią nie stało, także jest ona bardzo wytrzymała. No, Piksel się zapomniał, nie?
Znaczy nic się nie stało, no jest tam troszeczkę się takie wybrzuszenie tutaj, jak jest zamknięta, to nic nie widać, i...
No trudno. To nie widać. A co, że się poluzowała lekko?
ale generalnie w momencie, kiedy jest zasłonięta w ten sposób, to się troszeczkę marszczy i potrafi na dole wyjść z tego sprowadzenia.
Aha.
Nie zawsze, ale czasami.
No możemy wam pokazać tam później, nie? Jak to wygląda.
Ale no spełnia swoje, swoją rolę i, i, i w, tak jak my to otwieramy, to się nic nie dzieje, więc nie ma żadnego problemu.
Także na szczęście się nic nie stało, nie wiem.
No nasza wina.
Może by zapytać, czy można jakoś te paski naciągnąć, może jest jakiś system, wiesz, żeby ona była bardziej naciągnięta, ale nie wiem, czy to się da.
Tak, bo tu są generalnie jakieś... No, są linki u góry i na dole yy, takie...
Więc y, może się zgłosimy.
No zobaczymy. Nie jest to jakiś, yy, jakiś duży problem.
Tak, ale na szczęście, widzicie, była na tyle wytrzymała, że Piksel po prostu z nią wbiegł do, do salonu.
No ja już myślałem, że nara.
No zapomniał się, trudno. No to jest pies, było odsłonięte jakby przez większość godzin i po prostu myślał, że dalej tych moskitier nie ma. Także co? No ja wam powiedziałam, jak to nam się sprawdza. Tutaj mamy te plisowane.
A jeszcze możemy teraz pokazać tam i stałe, nie?
Mhm, dobra. No to jest na tym oknie, mamy plisowaną. Taką samą mamy na tym drugim oknie tarasowym, bo przez nie też często wychodzimy i widzicie tutaj, o, tak się składa i... Chociaż nie, widzisz tutaj, nie, no tu bardziej.
Nie, nie, nie. Jest w momencie, kiedy zepniecie, no to tu jest taka jedna, jedna całość jakby, a tam jest tak troszeczkę już luźno.
Tam jest luźniejsza, no.
Jak ona jest złożona, no to zabiera światło okna troszeczkę, natomiast to jest demontowalne na zimę. Można to zdemontować bez problemu.
No już wiemy, bo Piksel wpadł, więc można ją wyciągnąć jakby.
<laughs> Tak.
Teraz już wiemy, także tutaj też mamy tą plisowaną yy, moskitierę, a na pozostałych oknach w sumie dwóch nie zrobiliśmy, jeszcze się zastanawiamy, yy, czy je zrobić. Tutaj w biurze Marcin rzadko uchyla okno, więc tutaj nie zrobiliśmy, a w sypialni i w pokoju yy, u dzidziusia i, i w kuchni mamy stałe, nie?
Moja pieczara. No. Mistrzostwo świata. To, to są, to w ogóle czarne.
Także
No możesz, to możesz.
to zaraz ty opowiesz, dobra?
Aha, dobra.
Zaraz opowiesz wszystko, jak to wygląda. A no, tak wygląda stała, także ją chyba też można demontować, prawda? Jak, jak trzeba.
Tak, tak.
Ale no, no po prostu nam się nie otwiera, nie? Okno jest uchylone, czy tam otwarte i, i nic przez nie nie wlatuje. No dobra, to może to z takiego punktu teraz ty bardziej praktycznego i z tego, z czego są zrobione, może te moskitiery jak zainstalowane, to może ty opowiesz, dobra?
A ja nie, ja nie mam pojęcia. <laughs> To ty wiesz, z czego są zrobione.
No są zrobione z włókna szklanego, tak panowie mówili, jeszcze, że są wytrzymałe, że mogą właśnie na zimę zostać, że z nimi się nie powinno nic dziać yy, przez to włókno szklane, no nie powinny pękać, yy, także temperatury nie oddziałują, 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 oddziałują.
Mieliśmy już próbę wytrzymałości. trzydziestokilogramowy koń wpadł w to i po prostu no, wytrzymało, <laughs> więc jest okej.
No, także są wytrzymałe. No tak, ale widzisz, tu panowie kręcili, pamię- wiesz coś na temat tego montażu? Na pewno wiesz, ja ci pokażę.
Szczerze, szczerze nie wiem. <laughs> Nie mam pojęcia. A tak serio, jest zamontowany profil na dole, jest zamontowany profil u góry. Z lewej i z prawej strony było wiercone do, wiercone do ramy okna. Ten tam zauważył chyba jakiegoś jeża czy cokolwiek, no nieistotne.
Piksel!
Więc całość porusza się na takich linkach, tu jest magnesik i jest w tej ramie tutaj, w tej całej ramie sobie to jeździ. Na zimę można zdemontować tą całą, całą jakby całą moskitierę, więc profil będzie tylko zamontowany, nie będzie zasłaniał niczego, więc jeżeli komuś to tam bardzo przeszkadza, to jakby może to, może to zrobić.
O właśnie, to działa na magnes.
Jeżeli chodzi o stałe okna, to możemy przejść znowu tutaj. Pixel! Chodź tutaj. Jeżeli chodzi o stałe okna, to one od środka, no taki standard, nie? Mają po prostu, tu możesz, nie wiem, czy nie będzie widać, no nieistotne. Yy, mają takie blaszki, je się wciska na uszczelkę, tą uszczelkę tam się w odpowiednim sposób yy, formuje. Jak my zaczynamy nagrywać, to albo pies szczeka, albo ktoś ścina drzewo. Yy, I yy, takie coś kosztuje około tam trzysta złotych. Yy, akurat u tej firmy trzysta czterysta, w zależności od wymiaru okna w, w, u tej firmy, u której my robiliśmy. Zdecydowaliśmy się na stałe, bo i tak bardzo rzadko wychodzimy z, tych, z, tych, z, tych, z tymi, tymi oknami.
Tymi oknami.
Tam, gdzie wychodzimy często albo częściej, no to nie zamontowaliśmy. No a na salon zdecydowaliśmy się właśnie na te, te plisowane, tak, plisowane. No i to już jest koszt niestety kilku tysięcy, więc no trzeba zapłacić, ale komfort, wygoda i w ogóle ja jestem przesz-, przesz-, przeszczęśliwy. Nic mnie nie sra już i nic mnie nie lata, nic mnie nie brzęczy, komary mnie nie denerwują.
Więc jak najbardziej. Możecie sobie to zrobić na każdy wymiar, chyba tam w każdym kolorze, więc... Jeżeli chodzi jeszcze o cenę y, dokładniejszą tych, y, tych plisowanych, y, to chyba zaczynają się od półtora tysiąca, y, w zależności od wymiaru okna i co tam sobie wymyślicie. Są kolory droższe, tańsze. No my oczywiście czarny, więc nie dość, że brudny, ciągle to jeszcze droższy o dwadzieścia procent, czy o ile tam, bo to tak chyba jakoś tam było. No nieistotne. W każdym razie cena takiej jednej moskitiery to jest około tam trzech tysięcy niecałych, dwa tysiące osiemset chyba, więc no.
Trochę dużo, ale komfort no jest nie, nieporównywalny, no nie?
Nie żałuję, nie żałuję w ogóle. Oczywiście no moglibyśmy zrobić sobie tutaj tylko jedną, plus tam stałe dwie, trzy i by było spoko. Tutaj głównie chodzi o te plisowane, z, że mamy żaluzje, więc te żaluzje tutaj, jak Zuzia pokażesz, za dużo miejsca nie ma, więc żeby one się zamykały, no to to musi być bardzo wąskie. To jest jedyny, jedyny montaż, jedyny model moskitiery, którą można zamontować, żeby żaluzje się chowały. Nie ma chyba nic innego.
No tak, bo pewnie jak ktoś nie ma, to może sobie zamontować grubsze i wtedy może też jest inna cena, nie?
Tak, no jeżeli jest, nie macie żaluzji, to możecie sobie takie zwykłe otwierane zamontować, nie? I to będzie w ogóle bardzo tanie, znaczy bardzo tanie, o wiele tańsze niż to. To jest chyba najdroższa opcja i taka najbardziej profesjonalna, tak to tam się nazywa, profesjonalna moskitiera plisowana. Tak wszędzie każda firma tak sobie to nazywa. Wycenialiśmy u kilku firm, tu wyszło najkorzystniej cenowo, więc zdecydowaliśmy się na, na Fincha. Macie wszystko w opisie.
Pod, pewnie podlinkujesz standardowo.
Tak, ja tak od, standardowo od samego początku, jak jesteśmy z czegoś zadowoleni, to linkujemy, jest spoko, a jak nie, to mówimy, że jest lipa. Dobra, coś chciałabyś dodać jeszcze?
No nie, myślę, że wyczerpaliśmy temat i tak jak mówiłam, nie, że miesiąc, miesiąc minął, więc...
Szkoda, że nie ma słońca. No, szkoda, że nie ma słońca, bo byśmy, bo byśmy pokazali wam, jak to tam w odbiciu wygląda, bo może ktoś jest ciekawszy, możesz kawałeczek dalej odejść, żeby, żeby sobie...
Aha, czy widać?
Tak. No i co? Sami możecie ocenić, czy warto, czy nie. Tak jak mówię, ja nie żałuję żadnych pieniędzy na to. Jest super pięknie, wspaniale.
Możesz może jeszcze przebitki od środka zrobić, jak to widać, nie? Czy one są od środka widoczne?
No to chodź.
Bo ogólnie nie zabierają jakoś bardzo dużo światła.
No nie, no jeżeli macie yy, ściśniętą moskitierę, no to wygląda to w ten sposób. Jak jest rama zamknięta, no to, to tyle, nie?
Ale no nigdy nie jest ta moskitiera otwarta, no bo po co? Po to mamy moskitierę, żeby ona była zamknięta i to wygląda w ten sposób, że okno jest po prostu otwarte albo uchylone yy, i tyle. Nic się nie dzieje.
No.
Tutaj też nie ma, nie ma żadnych uchwytów, tam rączek i tak dalej, jest tylko magnesik, yy, wyprofilowanie i to zdaje egzamin, jak ja to mówię.
W kamerze prawie nie widać jej.
Także tyle w temacie. Jak macie jakieś pytania, to yy, śmiało. Żegnamy się z Wami, dziękujemy i do zobaczenia w kolejnym tygodniu.